Witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej serii z gry Europa Universalis 4, w której gramy Aragonią. Jak pamiętamy, w poprzednim odcinku już praktycznie wygraliśmy wojnę z Kastylią. Dzisiaj teraz skupimy się przede wszystkim na tym, żeby podbić wszystkie jej prowincje, a przynajmniej większość. Chciałbym wszystkie, żeby nabić jej jak najwięcej wyczerpania wojennego, co następnie pozwoli rozwalić ten kraj, a przynajmniej znacząco go osłabić. I jedziemy. Jesteśmy obecnie w stanie wojny z Nawarrą i Kastylią. Ta wojna jest już praktycznie wygrana. Jesteśmy również w stanie wojny z Maroko i Tlemcen. Do tej wojny wciągnęła nas Portugalia. I szczerze mówiąc nie jestem pewien, czy chcę w tej wojnie brać udział. W Anglii wybuchła wojna róż, wojna dwóch róż, czyli w tej chwili Anglia jest wyjątkowo słaba, a z tego co widzę, Francja już nie toczy żadnych wojen, ma dość silne sojusze, nie uda się nam się raczej w najbliższej przyszłości jej zaatakować. Nie wiem, czy chcę podpisać sojusz z Francją, może być to dość ryzykowne. Wybaczcie dźwięki Skype'a, zapomniałem wyłączyć telefon podczas nagrywania. Nie wiem, czy chcę wejść w sojusz z Francją. Francja jest zawsze silnym sojusznikiem, ale nie wiem, czy chcę pozwolić jej się rozrosnąć, ponieważ potem może być bardzo ciężka do pokonania. Kastylia chce nam dać war repsy, my oczywiście się na to nie zgadzamy. Tutaj wypłyniemy sobie statkami, które nie są uszkodzone, pozostałe weźmiemy jeszcze do naprawy. Póki pamiętam, możemy zmienić, nie możemy zmienić military focusu. Niestety. No to co, podbijamy Hiszpanię dalej. Z tego co widzę, Portugalia w tym momencie traci Ceutę, Ceutę. Traci Ceutę, wygraliśmy kolejną bitwę morską z Hiszpanią. Będziemy teraz po kolei przejmować jej prowincję. Nie powinno to być nic trudnego, szczególnie że Kastylia nie ma w tym momencie armii. Genua i Anglia mają nowych królów. Mają nowych królów, a my już mamy pełną flotę zdatną w pełni gotowości bojowej. Portugalia chce... Wygrywamy kolejne bitwy, nawet przejęliśmy jeden statek, z tego co widziałem w tej bitwie. Tak, przejęliśmy. Możemy go wysłać do patrolowania handlu genuańskiego. Genuańskiego. Kastylia chce nam złożyć kolejną ofertę pokoju. Oczywiście się na nią nie zgadzamy.
Podbijamy kolejne prowincje. Portugalia próbuje nam, próbuje, w sumie próbuje. No nam pomaga w podbijaniu kolejnych prowincji, dzięki czemu nabijamy coraz więcej wyczerpania wojennego. Wyczerpanie wojenne to jest coś, co jest skrajnie niekorzystne dla kraju. Zwiększa ryzyko buntu i przynosi same negatywne efekty. Chociaż trzeba przyznać Portugalii, że Portugalia wysyła nam, przekazuje nam okupowane przez siebie prowincje, co jest bardzo miłe z ich strony. Niedługo przejmiemy Castilla de Castrovieja. Tak się nazywa. Castilla la Vieja. O, Castilla la Vieja. Co będziemy chcieli wziąć w tej wojnie? Zobaczmy sobie na mapę produkcji. Z tego co pamiętam, no tak, Sevilla jest dość daleko. Za daleko, żeby można było ją wziąć w jednej wojnie, bezpiecznie. Toledo nie będziemy mogli podbić, ponieważ jest ich stolicą. Chociaż w sumie nie wiem. Może będziemy mogli. Najchętniej bym wziął La Manchę. La Manchę, Toledo i Cuenkę. Czemu te prowincje? Ponieważ są chronione przez zamek, który chroni przed rebeliantami. Będziemy mieli La Manchę, czyli złoto. Złoto, które da nam ogromny bonus do przychodów. Za chwilę zdobędziemy już 100% wyniku wojennego z Nawarrą. Zobaczmy, czy możemy już w tym... Właśnie jeszcze jestem ciekawy, czy taniej będzie dać prowincję od Nawarry, czy bezpośrednio od Hiszpanii. Tutaj będą kosztowały, zobaczmy sobie Toledo 41 i 32 punkty dyplomatyczne. Od Hiszpanii będą kosztować Toledo 41 i 32. Czyli taka sama opłacalność, ale od Hiszpanii możemy wziąć nieco więcej, ponieważ będziemy wysyłać dyplomatów dwa razy. W tej chwili mamy w sumie trzech dyplomatów wolnych, przydałoby się coś z nimi zrobić, ale chcę poczekać z tym już do zakończenia tej wojny. Mamy jeszcze w tym czasie toczy się nasza wojna z Maroko, Grenadą i Tlemcenem. Szkoda, szkoda szczerze mówiąc, nie zdołamy w tym momencie zdobyć Grenady, a będziemy mieli z nimi rozejm. Genua ustawiła nas na swoich rywali, Kastylia opływa Kordobę, ale to już są ostatnie podrygi dziadygi. Genua ustawiła na nas embargo handlowe, nie jest to nic korzystnego, szczerze mówiąc. Możemy wziąć technologię militarną i oczywiście ją weźmiemy, dostaniemy zwiększoną taktykę i morale. Jak mówiłem, te pierwsze technologie są bardzo mocne. Zwiększenie morali o pół jest ogromnym bonusem w początkowych etapach gry, a dodatkowo jeszcze otrzymujemy zwiększoną taktyki, czyli z tego co pamiętam one dawały mniejsze obrażenia zadawane przez przeciwników w fazach bitwy. Jak może zdążyliście już zauważyć, każda bitwa podzielona jest na kolejne fazy i w tych fazach zadawane są obrażenia. Zobaczmy jeszcze, jakie wyczerpanie wojenne zdążyliśmy już nabić Kastylii. Kastylia ma już 12,5 prawie wyczerpania wojennego. Dość sporo wpływa to bardzo negatywnie na ich ryzyko, na ryzyko buntów w ich prowincjach. Po zakończeniu wojny będą mieli naprawdę duży problem z buntami. A przynajmniej tak mi się wydaje, jeśli nie będą w stanie w żaden sposób ich powstrzymać. I podbiliśmy La Viechę. W tym momencie możemy już podpisać pokój. Co chcieliśmy wziąć? Chcieliśmy wziąć tę prowincję od Kastylii. Dlaczego chcę dużo brać od Kastylii? Ponieważ da nam to Power Projection, wyznacznik naszej mocy. A to dlatego, że są ustawieni jako nasi rywale. Jak widzimy, już 25 Power Projection da nam dodatkowego lidera, czyli na przykład dowódcę sił lądowych lub morskich, ale gdyby udało nam się dobić do 50 Power Projection, otrzymujemy co miesiąc jeden punkt każdego rodzaju. Poza tym dodaje to nam również dodatkowe bonusy, takie jak zwiększone morale armii lub floty. Chcemy wziąć te trzy prowincje. Czy jeszcze coś możemy wziąć? Z prowincji nie możemy wziąć już, z tego co widzę, żadnej. Nie uwolnimy żadnego kraju. Chociaż szczerze mówiąc przyjemnie by było zobaczyć, jak Kastylia radzi sobie z Leonem. Moglibyśmy zakończyć ich sojusz z Burgundią i to by wcale nie było takie głupie rozwiązanie. Chociaż według mnie lepszym wyjściem będzie wzięcie od nich po prostu war repsów. Będą nam co miesiąc płacili 10% swojego przychodu. Kastylia nie ma wyboru, musiała się zgodzić na naszą propozycję, ponieważ nie miała już żadnych sił pozwalających liczyć na zwycięstwo. Teraz możemy już spokojnie wysłać dyplomatę do Nawarry z ofertą pełnej aneksacji. Inaczej mówiąc, Nawarra będzie od tego momentu należała do nas. Możemy w tym momencie zbudować fort w jakiejś prowincji. Zastanawiałem się nad zbudowaniem fortu w Saragossie, ale nie wiem, czy to będzie... Nie wiem, czy opłaca się w tym momencie już budować forty. Nie planuję na razie wojny z Francją. Nie wiem, czy chcę ją wziąć na sojusznika. Tak jak mówiłem, nie chcę, żeby stała się tutaj zbyt silna. Z kolei wzięcie jej na sojusznika pozwoliłoby nam z drugiej strony zabezpieczyć swoje tyły w czasie ewentualnych wojen na południu.
Jak widzimy, nasze wojska w tym momencie posiadają modyfikator czarnej flagi. Oznacza to, że są niezdatne do podejmowania jakichkolwiek działań zbrojnych. Będą mogły to robić dopiero po powrocie do prowincji macierzystej, do jakiejś prowincji naszego kraju. Jak widzimy, teraz już te jednostki są całkowicie zdatne do boju. Możemy przejść przez tereny Kastylii, ponieważ wydaje mi się, że dała ona pozwolenie na przemarsz dla Portugalii. Oczywiście dała. Pomożemy dlatego Portugalii w wojnie z Grenadą. Zależy nam na jak najszybszym zlikwidowaniu Grenady, co pozwoli nam oczywiście na... Co pozwoli nam oczywiście... Co ja chciałem powiedzieć? Zlikwidowanie Grenady pozwoli nam w przyszłości dalekiej stworzyć Hiszpanię. O, stworzyć Hiszpanię będziemy mogli, ale to dopiero jak Grenada przestanie istnieć, takie państwo. Oczywiście wolałbym, gdyby ta Grenada należała do mnie, ale nie powiem, że szczególnie bym się obraził, gdyby Portugalia ją przejęła, chociaż w domyśle chcę w przyszłości tę Portugalię oczywiście zająć. Nie mamy korów na prowincjach podbitych od Kastylii i od Nawary. Oczywiście musimy je stworzyć, to zmniejsza niezadowolenie w tych prowincjach. Mogliśmy najpierw... Źle zrobiłem, mogliśmy najpierw zredukować wyczerpanie wojenne, korowanie kosztowałoby wtedy mniej. Prowincje, które nie są skorowane, mają zwiększone... Z tego co dają mniejszy przychód i są... Co? Dają mniejszy przychód. Tak można to przede wszystkim zapamiętać. Katalan, Katalan, a tutaj jest Castilian. Co dawała nam ta decyzja, muszę sobie przypomnieć. Accept Cultural Shift. Catalan is the dominant culture. Czyli nie chcemy tego przyjąć, raczej. Wydaje mi się, że ta decyzja nie jest nam w tym momencie potrzebna. Zastanawiam się, czy chcę przeprowadzić desant na ziemiach Maroko i Tlemcenu. Ale nie wydaje mi się, że to było w jakikolwiek sposób dla mnie opłacalne w tej chwili. Jak widzimy, mamy ryzyko buntu duże w podbitych prowincjach.
Duże, 12,5%. Bunty wybuchną zapewne, dlatego też nie chcę za bardzo oddalać się swoimi wojskami od granic naszego kraju, dlatego raczej po prostu pozwolimy tej wojnie się toczyć. Jak Portugalia przejmie tę prowincję, prawdopodobnie spisuje z Grenadą. Ja niestety nie mogę tego zrobić, ponieważ jestem tylko współtoczącym tę wojnę. Za to mogę spróbować zniszczyć flotę przeciwnika. Jak mówiłem, armia nam się przyda bardziej na kontynencie w tym momencie. Tutaj widzimy 11 statków Tlemcenu blokuje Portugalię. Popełnia się z nimi rozprawić. W tym czasie Portugalia zajęła fort i będzie musiała płacić war repsy dla Portugalii. Oznacza to i zerwać wszystkie sojusze. Oznacza to w praktyce tyle, że jak tylko skończy się truce, rozejm z nimi, zostaną oni podbici. Wciąż się zastanawiam, czy na pewno nie chcę brać udziału w tej wojnie, ale nie wydaje mi się, że to mogło być dla mnie w jakikolwiek sposób korzystne. Straciliśmy niestety jeden statek handlowy w tej walce. Nie wiem, skąd on się wziął w tej flocie. Chyba przejąłem go w jednej z poprzednich bitew. Kiedy wybuchną nam bunty? Anglia zdobywa... Mamy jakiś dłuższy event. A co Anglia zdobyła? Jeszcze sprawdzę na tym, na Nawarrze. Anglia zdobyła claima, czyli tylko roszczenie na szczęście. Czyli możemy albo wydać 120 dukatów, zyskać 2% siły misjonarzy, stracić 120 dukatów za roczny prestiż, albo stracić jeden prestiżu. Stać nas, możemy ufundować monastyry. Nie pamiętam w tym momencie, co to było, ale dzięki temu zdobędziemy 2% siły misjonarzy, co nam się przyda przy ewentualnych podbojach Afryki Północnej. Kiedy wybuchną nam bunty, chciałbym sprawdzić w tym momencie. Niestety lider naszej floty umarł. Niedobrze, admirał. Przydał się w tej wojnie, pozwolił zniszczyć statki Kastylii. Buntownicy wybuchną za 2 lata. W tym czasie chyba powinniśmy zdążyć... Chyba powinniśmy zdążyć wrócić już z naszą armią, więc wyślijmy ją do Maroka, choćby po to, żeby odbić Ceutę. Austria wzywa nas do wojny przeciwko Krymowi, Otomanom, Ferrarze, Savoy oraz Florencji. No ciężka decyzja, muszę powiedzieć. Nie chciałbym się wplątywać znowu w kolejną wojnę. Zobaczmy, z kim toczy w tej chwili wojnę, z kim toczą wojnę Otomani. Albanią, Bośnią, Genuą, Austrią, Szwajcarią, Prowencją, Lorraine i Węgrami. <clears throat> Powiem szczerze, ta wojna zapowiada się ciekawie. Możemy zaakceptować, nie chcę stracić całych 25 prestiżu, a szczerze mówiąc nie wydaje mi się, że zdołali dotrzeć aż tak daleko Otomani. Więc w tym momencie toczymy trzy wojny. Widzimy tutaj dość dużą armię Ferrary, Savoy, Florencji. Nie pamiętam, czy Savoy to jest Sabaudia. Nie pamiętam, możecie mi powiedzieć. A jak się potoczy ta wojna, jak się potoczą dalej losy naszej Aragonii, tego dowiecie się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.